Witam wszystkich niezwykle serdecznie. Prawie czterdziestojednoletni LeBron zdobył w meczu z Filadelfią dwadzieścia dziewięć punktów, trafiając w trzydzieści cztery minuty na parkiecie dwanaście na siedemnaście rzutów i rozdał sześć asyst, notując przy tym tylko dwie straty. Więc zasadnicze pytanie jest takie, jak LeBron wciąż to robi pomimo tak zaawansowanego wieku w sezonie numer dwadzieścia trzy? I fakt jest taki, że choć LeBron przez większość lat swojej kariery bazował na tym, że jego atletyzm był na zupełnie innej półce niż średnia ligowa i że był w stanie dominować szybkością, dynamiką, wyskokiem każdego ligowego rywala, to wiadomo, że to z wiekiem musiało zaniknąć i jak tylko to zaczęło zanikać, LeBron zawsze adaptował swoją grę do tego, co był w stanie zaoferować. Rozwinął rzut, rozwinął grę w post-upie, rozwinął grę podaniem. Jego koszykarskie I Q z każdym sezonem wzrastało. Być może to jest, jego koszykarskie I Q to jest sprawa do jakiejś naprawdę e, takiej rozprawy naukowo-sportowej. No być może mamy tutaj do czynienia z koszykarzem o naj, największym koszykarskim I Q w historii. No ale mniejsza już o to. Zawsze LeBron po prostu starał się adaptować tak, żeby wycisnąć maksa ze swoich możliwości. E, czy to z czysto skillsetowych możliwości, czy to z możliwości fizycznych. I w wieku czterdziestu jeden lat wciąż to robi. E, w bardzo bym powiedział takich komfortowych i niekomfortowych warunkach, ponieważ pierwszy raz w karierze być może jest zawodnikiem, który e, nie jest już głównym e, ballhandlerem swojej drużyny, nie jest głównym inicjatorem swojej drużyny, nie jest też drugim głównym inicjatorem drużyny, a jest trzecim. Ta gra LeBrona się absurdalnie zmieniła, to znaczy on teraz jest w dużym stopniu już zawodnikiem mocno grającym bez piłki. No ale dzisiaj sobie przejdziemy do tego meczu z Filą. Jak to wyglądało, dlaczego, dlaczego LeBron wciąż ma tak niesamowity wpływ na grę pomimo takiego wieku. Zaczynamy od jednego z pierwszych posiadań Lakersów. Ma wyizo-, wyizolowaną stronę, także po prostu jest tutaj backdown w poście, dojście do e, painta, duża przewaga siły fizycznej i kończenie hookiem. Łatwe dwa punkty. E, kolejna rzecz, jaką LeBron wciąż jest w stanie robić, to podnoszenie gry e, Lakersów w transition na wyższy poziom. Z takimi zawodnikami jak Reaves i Luka to się staje jeszcze prostsze. E, to szybkie podanie do Reavesa, który rozciąga też grę. Reaves tą piłkę mu zwraca. LeBron Automatycznie wykrywa Hachimurę, którego, na którego nikt nie spogląda, tak? I zagrywa mu podanie przez całe boisko. Rotujący zawodnik, podanie, rotujący Maxey do Luki i Luka może atakować kosz, choć tutaj tych punktów akurat yy, nie mamy. Yy, kolejny raz atakowanie w transition. W tym wieku, yy, po pierwsze, LeBron to jest yy, najlepszy zawodnik na pewno w historii, jeżeli chodzi o grę w transition, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. I on wciąż w tym wieku jest w stanie dochodzić do pozycji, ale tak jak na przykład tutaj widzimy, no jest ten wyskok nawet bardzo już opóźniony z lewej nogi, ale po prostu brakuje już, wiecie, utrzymania tej, tej, tej gry w powietrzu, żeby, żeby skończyć, skończyć taką piłkę. No trudno, ale jeżeli chodzi o samo dojście do pozycji, on na pewno też jak zrzuci trochę rdzy, to, to będzie to lepiej wyglądało, tak? Ale na pewno też musimy sobie uświadomić, no i to widać zresztą gdzieś już od paru lat, że to kończenie pod koszem będzie sprawiało czasami LeBronowi problemy, szczególnie w jakimś kontakcie, tak? Ale to nie zmienia faktu, że ta jego dynamika wciąż jest na, na wysokim poziomie. Odwiniemy to sobie, zobaczcie tylko, jak on cały czas, z jaką prędkością on jest w stanie atakować zawodników, plus ta siła fizyczna, która pozwala mu się przebijać przez Grimesa i kończyć tak, e, tak prosto. E, znowu jest kontra. Embiid tutaj e, gubi się z Grimesem, ponieważ łapią się na kryciu e, Hayesa. No i to od razu kreuje przestrzeń, tą dużą przestrzeń, której Maxey nie będzie zamykał, ponieważ tutaj Gabe'a Vincenta, więc co robi Luka z LeBronem? Oni sobie tą przestrzeń od razu identyfikują, jest podanie do LeBrona, no i to jest po prostu popisuwa. dwudziesty trzeci rok, co tu e, dużo mówić. E, następna akcja to jest ball screen z Reevesem, który jest zaskakująco dużo w tym sezonie i warto na nie zwrócić uwagę, bo one póki co, z tego co zaobserwowałem, przynoszą dosyć dużą korzyść Lakersom. E, także e, no. Mam ten ball screen, widzimy, co tutaj robi e, Embiid. On odchodzi od tego Hayesa, bo będzie starał się pomóc w razie, w razie W, tak? W razie czego, co by się działo, każe tutaj Grimesowi e, przejąć tego Hayesa, w razie czego, żeby on by tagował e, tego Hayesa, gdyby decydował się atakować kosz, e, no i zostawia Edgecombe'owi dwóch zawodników do krycia. E, więc widzimy, że jest tutaj Embiid bardzo już głęboko, odpuścił tego Hayesa, piłkę podaje Reeves do LeBrona i no to jest właśnie ta popisu, po, popisowa gra po prostu e, e, LeBrona, w której on jest ta, tak, jak taki ułamek sekundy, taka chwila w czasoprzestrzeni, kiedy Hayes pojawia się w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie, co zaraz zobaczymy. Tutaj leci podanie do niego i to jest podanie w idealną taką właśnie klatkę przestrzenno-czasową, kiedy Hayes ma mismatch, Embiid jest za daleko, żeby pomóc i no Hayes musi taką piłkę nad Grimesem skończyć.
No i mamy dwa punkty. To są punkty e, z niczego tak naprawdę. To są punkty z niczego, ponieważ ten, e, ta, ta zasłona, ta, ta gra dwójkowa z Reevesem LeBrona e, na pierwszy rzut oka nie przynosi, nie przyniosła żadnej korzyści, tak? No ale masz po prostu koszykarza, który jest w stanie zidentyfikować właśnie tą chwilę odpowiednią na podanie. E, no ale co? E, lecimy, lecimy sobie dalej. E, to jest fajny przykład tego e, zwykłej po prostu konterki. Tutaj jest, e, tutaj jest, e, widzicie, kolejna akcja w kontrze. Po prostu zwykły spot up shot wykorzystuje e, to, że Embiid musiał się zająć Hayesem, no i pali, e, pali trójkę. Mm, tu kolejna akcja ball screenowa z Reevesem, e, gdzie będzie wide open LeBron, ponieważ Reeves martwi się razem z Barlowem tutaj. E, po prostu, po, ponieważ Maxey razem z Barlowem boją się o tego Reevesa, więc rotują do niego i zostawiają LeBrona e, wolnego. Tu mamy coś w rodzaju hornseta z Donciciem i LeBronem na high postie, tak? E, z taką ideą, żeby LeBron prawdopodobnie dostał switcha przy stawianiu tutaj zasłony dla, e, dla, dla Reevesa. Do tego switcha nie dochodzi, więc y, piłka leci do LeBrona i ta akcja przechodzi w naturalną kontynuację, czyli mam tutaj dribble handoff razem z Gabe'em Vincentem, który będzie rejectował tą zasłonę od e, LeBrona, robi to w świetny sposób. LeBron ma w tym momencie switcha, więc zagrywa mu piłkę e, Vincent. LeBron wygrywa ten pojedynek z Maxeyem, wchodzi pod kosz, ale Embiid jest w odpowiednim miejscu w odpowiednim czasie i kończy, e, kończy, kończy tą akcję blokiem. Także widzicie, że LeBron właśnie będzie dużo operował jako zawodnik bez piłki, e, co zresztą możemy sobie mm, zobaczyć. E, Kolejny, kolejny hornset Lakersów, tu jest zasłona dla, dla Reevesa, żeby złapać jakąś przewagę nad Maxeyem. Odegranie do Doncicia, znowu jakaś próba wytworzenia przewagi. Ta akcja automatycznie flowuje w zasłonę dla LeBrona, który ma zdobyć przewagę w atakowaniu kosza. On tą przewagę zdobywa, jest już w pomalowanym i mamy piękny fadeaway, dwa punkty. Co chcesz, co, co, co chcesz więcej? Tak trzech wyskilowanych koszykarzy jak Reeves, Doncic i, i, i LeBron to naprawdę rzadkość na jednym parkiecie, więc oni sobie mogą naprawdę grać tak zróżnicowane, tak zróżnicowane zagrywki, że to się nawet nam nie mieści, a możliwość improwizacji jest na tak wysokim poziomie, że naprawdę nawet ciężko, ciężko sobie wyobrażać, w co oni będą w stanie, w stanie przechodzić gdzieś już, kiedy LeBron zrzuci tą rydzę i wszyscy wejdą na taki odpowiedni poziom, taki typowy dla jakichś gier styczniowo e, e, lutowych czy tam marcowych, tak?
Dobra. E, zasłona od Aytona dla LeBrona, by ten mógł sobie znaleźć więcej miejsca gdzieś tutaj e, w tej okolicy. Mamy tutaj pozycję dla LeBrona na łokciu. E, no i następnie idzie sobie pracować na spokojnie. Jest back down, back down, back down, pump fake i fade away. Dwa punkty. Nic e, prostszego, tak? Kontra. No i po prostu to jest typowy LeBron, tak? Identyfikacja wszystkiego, co się dzieje na boisku. E, Będzie atakował Maxeya, to samo e, rozumie Embiid, że jest LeBron atakujący Maxeya, więc mamy ogromny mismatch. E, no więc LeBron, e, więc Embiid rozumie, że musi trochę tą, e, tą, tą przestrzeń zawęzić. No i odpuszcza tego Reavesa, co od razu identyfikuje LeBron, robiąc no look pass do niego. I mamy tutaj wide open trójeczkę dla Reavesa, której niestety on e, nie wykorzystuje. Następna akcja, e, blok na, na Tyrese'u Maxeyu, kontra, no i mamy prosty lobik do Ruiego Hachimury, nic trudniejszego dla jednego z najlepszych rozgrywających w historii e, tego e, sportu. Trójka Gabe'a Vincenta, e, zbiórka do LeBrona, który prawdopodobnie od początku tej akcji identyfikował to, że po oddaniu tego rzutu LaRavia będzie się relokował, tak? Więc ta piłka, kiedy wchodzi w ręce LeBrona, zobaczcie, to już jest ruch, żeby podać temu LaRavii, tak? Nikt sobie z tego nie zdaje tutaj sprawy, czy Edgecombe, e, czy Grimes. E, no nie mają po prostu o tym pojęcia, że, że ten LaRavia się relokował. LeBron to wiedział, ponieważ no, po pierwsze był w lepszej pozycji, no, a po drugie jest LeBronem. No i pali znowu no look passa do, <laughs> do LaRavii. Wszyscy w szoku, e, rotują, ale jest za późno, a LaRavia wali airballa. E, trudno, zdarza się nawet najgorszym. Mm. Piłka w low poście, obrót na triple threata i no, po prostu kolejny przykład tego, jak LeBron szybko jest w stanie reagować na wydarzenia e, boiskowe. Grimes szuka opcji do podania, tak? Zobaczcie sobie to jeszcze na odwinięciu. E, przejmuje w, w switchu Vincenta. Zobaczcie, jak za każdym razem spogląda na e, LeBrona, spogląda, czy jest Vincent, spogląda na LeBrona. Decyduje się na pomoc i zobaczcie, jak szybko LeBron identyfikuje to, że Vincent będzie wide open. Bardzo szybko. Podanie, trójka, mamy punkty. Nic naprawdę prostszego. Eee, kolejny raz horn set, flare screen dla Reavesa, żeby go uwolnić. Podanie LeBrona, no i tutaj separacja Reavesa, ale niestety ten rzut nie wchodzi. Zobaczcie, jak niesamowita, niesamowite rzeczy potrafi robić z piłką LeBron, że na przykład to podanie y, to podanie przechodzi, tak? Widzimy, że jest ten, niech to leci sobie na tym zwolnionym tempie, y, jest flare screen dla y, Aytona i Edgecombe też sobie zdaje sprawę z tego, że przegrał pozycję i że prawdopodobnie to jest akcja przeznaczona do tego, żeby Reaves dostał piłkę, tak? Więc idzie od razu ręka w górę, szukając gdzieś przechwytu i nie wiem, jakim cudem LeBron jest w stanie zrobić takie podanie, że one dochodzi prosto w pocket Reavesa, który jest sobie w stanie od tego momentu ata, y, atakować. E, Próba double drag e, screena dla, e, dla Reavesa, którą on odrzuca. Ayton sobie już tutaj atakuje kosz, zostaje wysoko LeBron. Przechodzą znowu w ball screen pocket action, którą Reaves znowu e, rejectuje. Mamy LeBrona na short rollu, otrzymuje piłkę i jak tylko Embiid wychodzi wyżej, od razu rzuca loba do Aytona. E, No po prostu znajomość gry na, <laughs> na, na absolutnie topowym e, poziomie. Transition od razu. Widzi, że tutaj e, nie ma za bardzo możliwości gdzieś, e, gdzieś, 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 gdzieś e, od początku kontynuowania tej akcji, od razu, od razu przyparcie Filadelfii do muru. Widzimy, że jest tylko Ayton, no niby w tym momencie można by było grać mu szalone podanie, no ale nie zawsze coś takiego warto grać, nie zawsze coś takiego wychodzi. Czasami coś, co się wydaje zaskakujące, może być oczywiste dla, dla rywala. Przechodzimy w spokojny ball screen sobie tutaj z Reavesem, tak? Piłka w short rollu dla LeBrona, no i w tym momencie, pomimo tego, że Embiid wychodzi, jest Edgecombe na Aytonie, można by było grać Vincentowi, ale to jest LeBron i to jest akcja, która, jeżeli on włoży wciąż du dużą dawkę siły, siły w tą akcję, to prawdopodobnie skończy szczególnie na e, Embiida w, w takim stanie kolan, więc sobie to odwiniemy jeszcze. Short roll, nie ma po co nikomu zagrywać, ponieważ jest dużo miejsca do ataku i kończymy po prostu, e, po prostu akcję. Znowu ball screen z Reavesem, dostanie piłki na e, high postie. E, za, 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 znaczy rozszerza tutaj pole gry Ayton atakujący kosz. Ścina e, Hachimura. Jedyny, którym to widzi, jest LeBron, ponieważ Grimes gubi tego Hachimurę. Za późno się już orientuje, gdzie jest przykryty przez Aytona. Musi go obiec dłuższą trasą. Piłka dla Hachimury. No i mamy jumper z takiej pozycji bułka z masłem. Kontra. Kolejny raz LeBron będzie tutaj identyfik- identyfikował, komu w tym momencie piłkę zagrać. Po pierwsze, mógłby tą akcję potroić, to znaczy zagrać do Doncicia, który by dopiero wtedy grał do LaRavii, który będzie atakował przestrzeń na ten moment przez nikogo nie krytą, czyli mówimy o tym tutaj obszarze. Ale on sobie z tym podaniem poczeka, ponieważ wie, że LaRavia ma mniejszą grawitację od Luki i to prawdopodobnie do Luki pierw będą chcieli doskoczyć obrońcy niż do LaRavii, szczególnie że nikt go w tym momencie nie spotuje, tak jak mówiłem, tak?
Więc jest podanie do LaRavii, no ale w świetnym miejscu znalazł się akurat Drummond, więc przechodzi tutaj akcja e, w stratę i piłka będzie dla Filadelfii. No i to jest już końcowa akcja, popisuwa Goata, czyli atak, step back, midrange, siata płonie. E, co tu więcej dodać? Sami wszystko widzieliście na tym materiale, że LeBron pomimo tego zaawansowanego wieku, pomimo dwudziestego trzeciego sezonu na parkietach N B A wciąż po prostu ma impact e, dla wielu zawodników niedościgniony. I, i żeby też na przykład y, ta narracja wydawała się wszystkim jasna, a ja nie jestem kompletnie akurat zwolennikiem tego personelu osobowego w Lakersach, to znaczy mi się wydaje, że oni wcale w playoffach nie będą silni, zresztą tak jak przed rokiem. Mm, przede wszystkim ze względu na to, że ten wiek LeBrona jest obciążający defensywnie, e, obecność Luki i Reevesa jest obciążająca defensywnie, obecność Aytona jest obciążająca defensywnie, obecność Hachimury jest obciążająca defensywnie. E, Będzie, będzie według mnie tego brakowało i w sezonie regularnym ta gra będzie się im o wiele bardziej kleić, ponieważ ta złożoność matchupów, złożoność przygotowania meczowego jest o wiele mniejsza, a w sytuacji, kiedy będą musieli grać mecze co, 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 co dwa dni, ta regeneracja przy przypadku LeBrona będzie też o wiele cięższa, no chyba że on znowu zdziała jakieś cuda te playoffy. Ale generalnie ta, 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 takiego jestem zdania, że mm, prawdopodobnie ten sezon tak czy siak się nie zakończy jakimś sukcesem i pomimo mojej sympatii do LeBrona i pomimo tego, jak cały czas jestem w stanie doceniać te rzeczy, które on robi na parkiecie, no to um, nie chcę mówić, że trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść, bo LeBron z tej sceny nie musi schodzić, ponieważ wciąż dużo daje drużynie, bardzo dużo. Ale trzeba też jasno raczej weryfikować rzeczywistość, w której LeBron w tym momencie może być czasami ciężarem dla swojej drużyny. I będzie tym ciężarem, wydaje mi się, w playoffach. Po prostu będzie, no chyba że tam w, w off-season poszły jakieś cuda na regenerację LeBrona, na postawienie go do pionu, żeby on wytrzymał trudy sezonu, plus żeby playoffy go nie wykończyły, plus J J Redick tak ustawi ten zespół, żeby w-, zmaksymalizować e, ich, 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 ich plusy, tak, ich, ich pozytywy, ich zalety i żeby minimalizować te wszystkie jakieś tam e, niedoścignienia. E, to z mojej strony wszystko. E, mam nadzieję, że, że, że Wam jak również po prostu e, maluje się balon na twarzy, jak tylko widzicie kolejny świetny mecz LeBrona, szczególnie w tym wieku. Trzymajcie się. Hej, cześć.